Zamienia funkcjonuje? Nie, nie funkcjonuje, ale tu fura jest jakaś z maską podniesioną. Witam, witam Arkadiusz, witam, witam Spoci. Życzę miłego normalnie wtorku również. Aktualnie podpowiedzieć. Ron sąsiad. Adriano sąsiad, gdzie jest Adriano sąsiad? O. O. To wtedy się ciężko biega. A. Skarb. Lampa jak chuj jest dziś, kurwa mać, słońce napierdala. A ja taki kawał do roboty mam z buta dymać. A. Kurwa. Ktoś by podjechał po mnie. O, teraz komórka do mnie dzwoni. Halo?
Yo, Jimmy, co się dzieje?
Cześć Ardiano, słuchaj, pytanie mam normalnie do ciebie. Bo posłuchaj, bo normalnie potrzebuję jakiś sposób, jakby sobie na przykład w każdych warunkach ogarnąć transport. Ciupu, ciupu i tu wiesz, i później kamerę podłączyć i tyle.
A, okej, o co ci chodzi?
Ja, no bo wybijanie szyb, wiesz, jest przypałowe strasznie.
Okej, okej. Mogę ci pokazać co nieco, albo mogę ci sprzedać takie urządzonko, mam Flippery Zero na stanie.
No, a po ile takiego frypara masz?
Ja mam po 500 dolców.
Kurde, to akurat tyle, ile ja mam. Tylko że mam na koncie.
A.
No słuchaj, ja...
To wypłać cash, ja tam podjadę zaraz.
No to tylko zanim, kurwa, dobiegnę dziś do bankomatu, to normalnie wiesz, to fiknę, bo jeszcze by gdzieś tutaj, słuchaj, normalnie na dzielnicy industrialnej. Że zaraz bym ci normalnie podesłał GPRS-a, to może byś podleciał po mnie, co? Bym musiał z buta dymać.
No dobra, zaraz podjadę. A będę.
Dobra. Flash. On? Ojo, ojo, ojo! Ej, yo, ziomki! To ty Ardiano!
Yo.
Kurwa. No nie weszło, nie podrzucą skurwiele. Skurwysyny nie podrzucą do pierdolonej pały.
No i pojechali sobie dalej. Co za chujozy. Chicken, chicken, chicken wings, chicken, chicken, chicken wings, chicken, chicken, chicken wings. O, yo!
Tam Jimmy.
Ej yo!
Siemano.
Siadek mi nie upierdol mi nie upierdol mi tapicerki.
No chill out, chill out, motherfucker, to już wiesz, ja się dopiero umyłem, na robotę chciałem pojechać, ale mówię, nie będę taki kawał z buta dymać, nie opyla mi się. <laughs> Nie.
Na robotach gdzie pracujesz?
No właśnie w tym Prime szef do mnie już dzwonił normalnie i już mnie opierdolił, kurwa, bo normalnie 4 dni żem siedział na chacie i kurwa walił browary.
<laughs>
Okej. Napierdalasz normalnie browary?
No, no to, no, nie, no nie, właśnie nie, bo właśnie do pracy nie poszedłem, bo waliłem browary na chacie.
W pracy?
<laughs> Wiesz, o co chodzi?
Aha.
Niezły
Ja z nim
No.
świr.
poczekaj, poczekaj tu chwilę, zaraz przyjdę.
Dobra.
To jest mój ziomal Amaro, pogadaj z nim.
No jeszcze, siema Amaro.
Siemano, co jest u góry?
Siema Marcin. Wszystko w porządku, jak to się mówi, nie? Wszystko w porządku normalnie, wiesz. Tu, tam, ruchy, ciuchy, sraty, taty i pierdaty. No, a ty co? A co u ciebie?
Mam cię, ja próbuję z rapem, brachu, czujesz mnie?
Jo, serio?
Ogarniamy jakieś studio i ogarniamy jakiegoś murzyna, który to dobrze obrobi i będziemy coś puszczać, kurwa, w internet.
O. O, kiedyś znałem takiego jednego bebego, takiego bebego, takiego, ale to go dawno już nie widziałem.
Kurwa, mógłbyś mnie z nim spiknąć, może by coś pomógł.
Yo, masz ten guap? Masz ten cash?
Słuchaj, no musimy podnieść Ardiana do tego, normalnie do bankomata.
No to tu jest.
A, no ta, tu jest. <laughs> Dobra, to poczekaj.
<laughs>
Yo, może oddam ci to siano, brachu.
No. Czekaj, coś tam.
Potrzebujesz?
O, mam już Łukaszkę. Trzymaj. Jo, jakie masz, kurwa, takiego ustrojstwo i co, i kosztuje 5 stówek, no co ty?
Jo, jak małe ustrojstwo? Bateria ci starczy na co najmniej 30 takich kurwa pojazdów, he?
O, no to super, to dziękuję pięknie.
Ty wiesz w ogóle, jak się z tego korzysta?
No właściwie średnio.
Jo, odpalasz flipera, odpalasz stację, tam masz taki system car się nazywa.
Aha, aha.
System car. A wtedy podchodzisz do jakiegoś auta, musisz naprowadzić sygnał z tego auta, wtedy używasz tego ustrojstwa, klikasz ten największy guzik, ten co jest po środku, no i musisz czekać, musisz czekać, czekasz, czekasz i odpalasz furę.
Aha. Złapię sygnał. A furę normalnie z kabla.
Fura normalnie z kabla, no jedna fura z kabla, druga fura nie z kabla, nie? Wiesz, jak to działa.
A, rozumiem, rozumiem.
Są niektóre systemy, które przechwytuje i od razu możesz odpalić furę jak kluczykiem.
No dobra, słuchaj, Ardiano, a podrzuciłbyś mnie normalnie jeszcze gdzieś pod jakąś furkę?
Jasne.
No, już, kurwa, no, z buta dymać to normalnie przerąbana sprawa. A to twój wózek?
Ja? Mój whip.
Jo, solidny.
Podoba ci się?
No, zajebisty. Mi by się też taki przydał, ci powiem.
Fajny, 14 granców za niego dałem, 14 patoli.
Co ty pierdolisz? To jak na promocji.
Tak. To jak na promce, normalnie.
<clears throat> O, nieźle.
V8.
No słychać, słychać, słychać za V8. No, kurwa. A jak ogółem leci? O, fury jakieś. To może o tą tutaj, tu po prawej, no.
O, ta jest fajna.
Dobra, dobra, chłopaki, to zmywajcie się. Dzięki bardzo, Adriano, jak coś to normalnie w kontakcie jesteśmy.
W kontakcie, w kontakcie.
Ja, trzymaj się bezpiecznie, Jimmy.
Dobra, dobra, trzymaj się, Amaro. Dobra, to jest tak, Flipper 0. 5. Zmiana pojazdu. Enter. Kurwa. Już spierdoliłem. Już spierdoliłem. Dobra, już. 5.
Claro, no olvides a María.
Strzałki. Zhakować pojazd.
Pero nada de romance. Quiero descansar.
Kurwa no. Może coś czuję, że będzie lipa.
Claro, puedes intentarlo.
No i ustawię się może tu za rogiem. No, zrobię to tak. Zrobię to bardziej dyskretnie. 5, kurwa. Dobra, raz. Tak, tyk. Dobra, niech będzie kurwa ten. Dobra. Siema Skoru, witam, witam. Dobra. Teraz Enter. Kurwa no. No czemu jestem to taki słaby? Kurwa. Ja pierdolę, to zdupie to, nie? Jest, jest. Dobra. Tik, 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 jest! Chyba się udało. <laughs> Sprawdzę to. Szybko, szybko. Co? Odpalam. Kurwa. Muszę tak ten kabel jebany mieć. Co za ścierwo. Op. Dobra, wpinam. Wpinam się! Wpinam się! Uwaga! Uwaga, uwaga! Czy się wepnę? Czy się wepnę? Zaraz. Siemano, Miskinek, siemanko.
No właśnie ty, kurwa, zaskoczyło mnie to, jak on mówi, co na górze, co na górze, ziom. Czuję cię, czuję cię, bracie. Kurwa, no co za gierka, nie? 82 już wytrzymałości na jednym samochodzie, ja pierdolę. <laughs> Co są kurwa za zwroty, człowieku? Zwroty młodzieżówka taka, wiesz co chodzi? Ty, co tu kurwa? Ta, jeszcze mi niech furę wetnie. Ty, ja sprawdzę. O kurwa. Tu jest jakiś bóg. Ty, tu jest chyba jakiś bóg do chuja. Patrz. Normalnie, jest dziura w ścianie. Aż bym z chęcią wyszedł i normalnie tam wszedł, ale nie chce mi się znowu ogarniać tego wózka. Jadę stąd w pizdu, zawijam stąd swój mandżur. Albo inaczej, czekaj. Zaraz, kurwa, jak głośno! Kto to tak Aż chcę to zobaczyć, kurwa. Czujesz to? Ja chcę to zobaczyć, kurwa. <laughs> To nieźle się tam, kurwa, odpierdala. Nie, to był chyba on, nie? Chyba to był on. Ho! Ho! Ale kurwa, niezły szocik, niezły szocik. Niezła promocja, kurwa, serwera. Na pewno najbardziej oryginalna w Polsce. Ho! Siema no chuju. Dzięki, ziomek, nara. Dobra, teraz się tylko nie spierdolić na łepetynę i będzie wszystko fajnie. Ho! O. Dobra. Żyję. <laughs> Udało mi się przeżyć! Skok z wysokości. Gdzie jest ta Hawira? Tu? Znowu tam? Ej, czekajcie, jakiś wytrych muszę mieć do tego? Bo już zapomniałem. Ty, chyba nie muszę mieć wytrychu żadnego. Jo, ty maluczka, śpisz sobie, koczku, tak? Miau, miau. Siema, Legia, o, właśnie ciebie wywołałem, właśnie cię wywołałem. Właśnie cię wywołałem pewnym obrazkiem, na pewno zobaczyłeś miniaturkę i od razu wszedłeś na streama, przyznaj się, przyznaj się. Jak głośno jest, kurwa, to gierka, ty.
Nie, no czemu ona jest taka głośna? Czy ja coś kurwa odjebałem? Czy ja sobie coś kurwa no zmieniałem? No to żałuj, żałuj, że nie widziałeś, żałuj, że nie widziałeś, co tam było za obrazek. Mocny silnik głośno ryczy, kurwa. OG V8, kurwa, Rapid, Vamos, Stratos. Jak to się nazywa? Sabre GT. O kurwa, to jakie Ferrari ma jebany.